Zapraszamy na spotkanie towarzyskie. Dariusz Szpakowski, ze mną na stanowisku komentatorskim jest Włodzimierz Szaranowicz.
Bayer null vier Leverkusen gehen. Und hier die Mannschaft Aufstellung von Bayer null vier Leverkusen.
Nam Atletico Madryt, Polakom, kojarzy się z Romanem Koseckim, jedynym naszym graczem, który występował w tym czołowym hiszpańskim klubie.
Rzeczywiście, Roman występował w Atletico przez dwa sezony, ale najbardziej został zapamiętany z tych lat dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery, kiedy strzelił Barcelonie dwie bramki w meczu, w którym Atletico przegrywało już zero trzy, a mimo to zdołał.
Nieudany wślizg na początku tego spotkania. Wybija, ale piłka wciąż w polu. Mandżukić. Jago. Już blisko pola karnego. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Castro. No wracając do Romana Koseckiego, który grał w Atletico Madryt, to był z niego niezły obieżyświat.
Tak, strzelał bramki Barcelonie, ale strzelał także bramki w Turcji, Hiszpanii, Francji, Stanach Zjednoczonych. Chyba żadnego kraju nie pominąłem, bo nie chciałbym obrazić naszego posła.
Zdecydowanie nie, tylko przypomnijmy, że strzelał też w Polsce. Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki. Aj, szkoda, nie zdołał sięgnąć tej piłki.
Pięknie wyskoczył, ale tylko ją musnął.
Castro. Dobre przejęcie podania w środku pola. No i strata piłki. Dostrzegł ten faul po wślizgu arbiter, będzie rzut wolny.
Atletico Madryt to klub, który zawsze porówna. Czy to wykorzysta? Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja. Spahić. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Zaspał obrońca w tej sytuacji.
No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Raul Garcia. Spójrzmy na to podanie. Ależ walka o piłkę. O, bardzo dobre dośrodkowanie, ale to obrońca wygrał walkę o piłkę. Wymiana podań między dwójką graczy. Kiessling. Jago. Turan. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Kiessling. Lars Bender. I Atletico Madryt od rzutu z autu. No piłkę odebrał i, i stracił. Lars Bender. Kiessling. Ależ bliski strzelenia gola. Aj, szkoda, gwizdek sędziego spalony. Castro. Oddaje piłkę koledze. No i mamy rzut wolny, będzie groźnie. Broni! Ale to jeszcze nie koniec akcji. Będziemy mieli rzut z autu. Benisz. Lars Bender. Turan. Mandżukić. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Jago. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego.
No proszę, mur się przesuwa, a sędzia nie reaguje. Lars Bender. Castro. I za chwilę rozpoczniemy od bramki. Tak jest, rzut karny.
Ależ pewnie!
Brawo, brawo, brawo. Mogę w powtórce powiedzieć, podręcznikowo wykonany rzut karny.
Czasem po twarzy zawodnika widać, że może nie strzelić karnego. On od początku wyglądał mi na takiego, który trafi.
Turan. Gabi. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. No, z wykryciej, będzie szansa. Może być groźnie. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Raul Garcia. Castro. Przechwyt, ale nie opanował. Piłka w pole karne! O, byłoby niebezpiecznie, gdyby tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie.
Pierwsza połowa za nami.
Der Eigentümer des Fahrzeugs mit dem amtlichen Kennzeichen M München Dora Cäsar drei null drei eins wird gebeten, zum Ticketschalter am Haupteingang zu kommen.
No i właśnie rozpoczyna się druga połowa meczu, a zaczynają gracze Atletico Madryt.
Ich wiederhole, der Eigentümer des Wagens mit dem Kennzeichen München Dora Cäsar drei null drei eins bitte zum Ticketschalter am Haupteingang.
Gabi. Raul Garcia.
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Thiago. Ma do kogo zagrać. No i obrońca poradził sobie z tym zgraniem. Przerwana akcja, spalony. Kiessling. No piłkę odebrał i stracił. Dobrze, przebił się. Czy zdecyduje się na wrzutkę? Akcja skrzydłem. Cudownie dograł. Thiago. Tym razem nie udało się. Może za jakiś czas. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. Kiessling. Czy to wykorzysta? I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. Oddaje strzał. Wybija, ale piłka wciąż w polu. Turan. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. Raul Garcia. Gabi. Turan.
Achtung! Gegen das Ausfallzeit von der Nummer null Spiel kann und muss drei Minuten.
Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Godin. Raul Garcia. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Spahić. Strata w środkowej strefie boiska. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu.
Lars Bender. Seria pięknych podań. Ależ akcja! Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Lars Bender. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Całe szczęście, że będzie, jak widzimy, mógł kontynuować grę.
Twardy, naprawdę twardy, można go podziwiać. Ta kontuzja wyglądała groźnie, ale skończyło się szczęśliwie.
Mario Suarez. Blisko już do bramki. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Mądra decyzja trenera, właściwa reakcja na wydarzenie na boisku.
Tak, jeśli marzą o korzystnym rezultacie, muszą zabrać się do odrabiania strat.
Ale znakomicie! Bramkarz odetchnął z ulgą, bo było groźne dośrodkowanie. Dobrze zareagowała obrona. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. No, ważny moment w tym spotkaniu, jaka ekscytacja na trybunach.
Kibice są rozemocjonowani, ale końcówka meczu, jest jeszcze szansa na wygraną.
Gabi. Kiessling. Mandżukić. Dobrze w pole karne. Ciągle nie udaje im się odrobić strat.
Minimalnie przestrzelił, ale zmarnował bardzo ważną okazję, aby przesądzić o losach spotkania.
Castro. Odzyskali piłkę w środku pola. Gabi. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Godin. Grę wznowią rywale. Sędzia odgwizdał spalonego. Lars Bender.
Czy to wykorzysta? Wygrywają jedną bramką, będą teraz mieli rzut rożny. No i jeśli wykorzystają stały fragment gry, to rozmiary zwycięstwa będą bardziej okazałe. Spójrzmy dośrodkowanie. I po odbiorze strata piłki. Raul Garcia. Grając z kontuzją, nie jest przydatny dla drużyny. Gabi. Spójrzmy, nawet bramkarz poszedł wspomóc kolegów przy tym rzucie rożnym. Końcowy gwizdek i koniec meczu.
Meine Damen und Herren, liebe Fußballfans, wir bedanken uns herzlich für Ihren Besuch und wünschen Ihnen eine gute Heimreise.
Wygrana w dzisiejszym meczu doda zawodnikom pewności siebie.
A może to być ważne w meczach o punkty.